W najbliższą sobotę odbędą się pierwsze zmagania w ramach tegorocznej edycji Otwartych Mistrzostw Puław w badmintonie. Turniej zostanie rozegrany na 4 kortach udostępnionych w Szkole Podstawowej nr 10. Podczas sobotniego wydarzenia zaplanowano rywalizację dzieci i młodzieży. Organizatorzy przewidzieli rozgrywki singlowe łącznie w 8 kategoriach dla dziewcząt i chłopców. Zgłoszeń zawodników chętnych do udziału w rozgrywkach można dokonywać do 2 listopada do godziny 20. Szczegółowe informacje na temat uczestnictwa w zawodach oraz regulamin można znaleźć m.in. na profilu facebookowym Uczniowskiego Klubu Sportowego Badminton Puławy, czy też na stronie internetowej Puławskiego Urzędu Miasta. Warto wspomnieć, że już 18 listopada planowana jest rywalizacja w Otwartych Mistrzostwach Puław dla osób dorosłych.
I ty możesz znaleźć się w gronie naszych zadowolonych klientów. No to co? Robimy logo?